No, muszę powiedzieć, że jestem bardzo mocno zbudowany tym, co tutaj zobaczyłem. Byłem na otwarciu 29. Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży w sportach halowych w województwie zachodniopomorskim, Zachodniopomorskie 2023. No i kiedy usłyszałem, że przyjechało z Polski ponad 400 zawodników, to było, no, naprawdę zrobiło na mnie wielkie wrażenie. Cieszę się bardzo, że te zawody, ta olimpiada odbywa się w Ośrodku Przygotowań Olimpijskich w Wałczu. Jest to wyróżnienie dla Wałcza, wyróżnienie dla powiatu wałeckiego. Możemy oglądać sport kadetów na bardzo wysokim poziomie. To, co zobaczyłem walki, w których i dziewczęta, i chłopcy walczyli, pokazali kunszt naprawdę godny już zawodników najwyższej klasy. I mam nadzieję, że to będą przyszli olimpijczycy, że właśnie ośrodek olimpijski da im przepustkę do tego, żeby zdobywać szlify już na Igrzyska Olimpijskie. Zainteresowanie jest bardzo duże boksem tutaj w Wałczu. W ogóle ta dyscyplina sportu w Wałczu ma swoje tradycje już od kilkudziesięciu lat. Mamy wspaniałych wychowanków, którzy no, pokazali się na arenie ogólnopolskiej, ale również na arenie światowej. Chociażby Krzysztof Głowacki, o którym myślę, że wszyscy go znają. Dzisiaj jest finał, za chwilę już się rozpoczęła pierwsza walka. Będziemy wręczać medale, medale złote, medale srebrne. Liczę na naszych zawodników, którzy będą walczyć o najwyższą lokatę i mam nadzieję, że będą to złote medale.
No właśnie, takie turnieje pozwalają wyłuskać właśnie tych najlepszych, zobaczyć, w jakiej kondycji są sportowcy, młodzi sportowcy, którzy tak naprawdę dopiero zaczynają swoją karierę. To jest idealne miejsce na to, żeby tą karierę później pielęgnować i pomagać takim zawodnikom. Ja się cieszę, że Państwo tutaj jako organizator też dużo pomogli, mają wspaniałe zaplecze, jeżeli chodzi o sport, o boks. Myślę tutaj o ośrodku, Centralnym Ośrodku Sportu. No i ta hala tutaj też jest bardzo ładna, także jest gdzie takie zawody rozgrywać, ta infrastruktura też temu sprzyja.
Tak, no Wałcz można powiedzieć, że sportem stoi. Mamy bardzo dobrze rozwinięte dyscypliny w kajakarstwie i wioślarstwie, ale również w boksie. I lekkoatletyka troszeczkę gorzej, ale te trzy dyscypliny, które wymieniłem, są na bardzo dobrym poziomie. Mamy Szkołę Mistrzostwa Sportowego, która kształci przyszłych olimpijczyków właśnie w kajakarstwie dziewcząt i chłopców i w wioślarstwie dziewcząt.
Liczę na to, że również do takiej szkoły dołączą uczniowie, którzy uprawiają i młodzież, która uprawia boks, gdzie będziemy mogli ich szkolić tutaj na terenie miasta Wałcza, powiatu wałeckiego bardzo długo, bo mamy tu również Akademię Nauk Stosowanych, w której jest kierunek wychowanie fizyczne. W związku z tym możemy przedłużyć pobyt tych zawodników, którzy osiągną już no, najwyższy etap w swoim szkoleniu, żeby mogli stąd się wywodzić nasi olimpijczycy. Ja tylko przypomnę, że w Szkole Mistrzostwa Sportowego, Szkołę Mistrzostwa Sportowego w Wałczu opuściło 29 absolwentów, którzy byli na Igrzyskach Olimpijskich. Liczę na to, że również kolejnymi będą bokserzy.
Taka liczba robi wrażenie, także to widać, że to zdaje egzamin, że jest to kształcenie od podstaw.
Tak, to ja zresztą tym się param też trochę naukowo i muszę powiedzieć, że taki system szkolenia jest rewelacyjny. Przede wszystkim to, że trenerzy mogą być spokojni jakby o swoje uposażenie, mają stałą pracę i są tylko przygotowani do tego, żeby szkolić młodych ludzi. To, co się zadziało z boksem w Wałczu, gdzie mamy wspaniałych trenerów, którzy poświęcają swój własny czas, mimo że ich praca zawodowa to jest w całkiem innym kierunku, inaczej ukierunkowana, to muszę powiedzieć, że to jest wielki wyczyn, ale nie byłoby tego bez pomocy samorządu terytorialnego. Więc udostępnienie sal do treningu. Nasi bokserzy mają tylko dla siebie dedykowaną salę bokserską, pięknie urządzoną i wierzę głęboko w to, że te warunki, które mają tutaj w Wałczu, spowodują, że będziemy w przyszłości mieli mistrza olimpijskiego.
I tego sobie życzymy. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.